Hejka, kochani, z tej strony Nikon na moim kanale. Dzisiaj jestem sama, ale Nikola ze mną jest oczywiście. Sama to testuję fajnie. I dzisiaj przetestujemy sobie takie coś. Takiego batonika. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcineczka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale oraz dzwoneczek i komentarz do serduszkowania. Batonik, serduszko. Albo nie, rip okulary. Bo moje okulary są rip. Tutaj widać tasiemkę nawet. Bo nie są jakby... No, dzisiaj jest wszystko zamknięte, jak my to nagrywamy. <clears throat> A jak wy to oglądacie, to jest już jakby wszystko otwarte. Także no. Także mamy tutaj takiego batonika. Pachnie ładnie. No to testujemy.
I pomocy, Julia.
Ocena tego batonika to jest 8 na 10. Bardzo dobry. Ale czegoś mi tu brakuje. I przepraszam za te dźwięki odgłosu. To Nikola. Nie lubię. I ocena tamtej figurki z poprzedniego filmu to jest 2, bo już ją mam. Bajo, pomachaj widzom. Powiedz, kiedy puścisz nowy odcinek.
Nie wiem.
Ona nie wie. Ale zaraz będzie wiedzieć. Więc o której dajesz odcinek?
Nie wiem.
Kiedy idzie. Bajo.